Panie pośle Marku, nie będzie żadnego rozwoju Polski, jeżeli nas zamorduje rotacyjny marszałek jeden czy drugi z premierem Donaldem Oskarem Tuskiem i, i nie daj Boże prezydentem Trzaskowskim, planeta płonie, Zielonym Ładem. Nie będzie mowy o rozwoju. Sześć lat temu tworzyliśmy wspólnie o tej porze roku Konfederację. Czy nie pora ten dobry projekt wskrzesić, reaktywować i ten manewr powtórzyć po to, żeby wariaci, zdrajcy i koniunkturaliści nie dochodzili do władzy?
Kto wie, kto wie. Panie pośle, zobaczymy. To wszystko przed nami. Natomiast sporo jest prawdy w tym, co pan powiedział, ponieważ ja podobnie czuję, że Polska skręca nie tam, gdzie trzeba, nie tam, gdzie jej naturalne miejsce. Nie wykorzystujemy tego faktu, że mamy zdolny naród, nie wykorzystujemy tego faktu, że mamy zdolnych ludzi, ambitnych ludzi, ludzi, którzy potrafią być liderami na całym świecie, tylko nie tu. I jak się tak zastanowić nad tym głębiej, to pytanie brzmi, kto nam nogi podcina, kto nam podcina skrzydła, kto nam zawsze co kilkadziesiąt lat, proszę państwa, łeb ukręca, jak tylko Polska staje na nogi. Kto? Oto na to pytanie odpowiada historia. Za każdym razem są to nasi przyjaciele z zachodu bądź ze wschodu. I musimy być silni, mądrzy, a szczególnie historią. Dlatego też, szanowny panie pośle, bardzo sobie cenię współpracę z panem, gdyż dla mnie prawda jest najważniejsza, jeżeli chodzi o Polskę.
Wzajem, wzajem, no ale wykręca się pan poseł od odpowiedzi o możliwości współpracy. Gdyby odpowiedź była pozytywna, no to wtedy zapytałbym dalej, jak to zrobić, żeby nie wpaść z deszczu pod rynnę, żeby nie leczyć dżumy cholerą i żeby doprowadzić do realnej zmiany na polskiej scenie politycznej, tak żeby nas nie posłali na cudzą wojnę, nie dopakowali uchodźcami nachodźcami, żeby nas nie mordowali Zielonym Ładem i żeby żydowskie roszczenia mogły być odrzucone.
Musimy przekonać tych, którzy nas oglądają.
Bardzo dziękuję.